Witam, mam pewien problem i nie wiem, co z nim zrobić, więc tak, sprawa wygląda tak, że bardzo często jestem sam w domu z różnych powodów, od poniedziałku do niedzieli. Jestem takim typowym nastolatkiem, który gra w gry komputerowe, najbardziej mi się podobają gry typu horror. Bardzo często gram w takie gry. Potem niektóre horrory mi się znudziły, bo bardzo często grałem w te same, więc czekam na premierę innych horrorów. Gdy przestałem grać w horrory, oglądałem niepokojące filmiki w internecie. Albo dziwne zjawiska paranormalne uchwycone na kamerach. Wiecie, takie tam. I po jakimś czasie, gdy oglądałem te filmiki, zaczęło mi odbijać, że myślałem, że coś za mną stoi i chce mnie zabić, albo że jakieś duchy mnie, że tak powiem za przeproszeniem, rozpierdolą na kawałeczki. Gdy jestem sam w domu i pomimo to, że nie oglądam tych filmików od dwóch tygodni, ciągle czuję, że zaraz z mojej szafy wyjdzie jakiś psychol i mnie zadźga nożem. Tak, mam świadomość, że większość filmików tych niepokojących to fejki, ale te najbardziej były niepokojące. Właśnie podczas pisania tego wyznania odwracałem się co chwilę za siebie, czy nikt albo nic za mną nie stoi. Czy powinienem iść do psychiatry? Po prostu, no, głupio to zabrzmi, ale boję się przebywać we własnym domu. Sorry, że tak krótkie, ale tylko to miałem do powiedzenia.